Cześć, witajcie! A dzisiaj przygotowałem dla Was kilka ciekawych informacji ze świata LEGO. Każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę pod tym materiałem oraz pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Koniecznie oglądajcie ten odcinek do samego końca. Ostatnio miał miejsce Comic Con w San Diego w Stanach Zjednoczonych, czyli myślę, że śmiało można powiedzieć, że jest to, to taki festiwal popkultury i przeważnie na tego typu imprezach pojawiają się ekskluzywne minifigurki, które można zdobyć tylko i wyłącznie w trakcie Comic Cona. W trakcie tegorocznego Comic Cona można było zdobyć nową figurkę Baby Ryu z serii lego Ninjago Dragons Rising. Zdjęcia tej nowej figurki pojawiły się na Twitterze Doka Waite'a, czyli jednej z osób odpowiedzialnych za Ninjago. Dla porównania tak wygląda zwykły Baby Ryu, który znajduje się chociażby w kilku zestawach lego Ninjago, a tak wygląda Baby Ryu, którego można było zdobyć w trakcie tegorocznego Comic Cona. Nie ma jakiejś kolosalnej różnicy. Jedyne co, to zmieniła się kolorystyka i ten nowy Ryu ma takie jakby błyskawice wokół oczu, no nie ukrywam, że fajnie byłoby mieć taką figurkę. Pojawiły się też pierwsze informacje o nowej wiosce świątecznej. Przypominam, że co roku LEGO wydaje jeden dość spory zestaw świąteczny, który należy do takiej miniserii wiosek świątecznych. Na przykład w zeszłym roku swoją premierę miała świąteczna główna ulica, natomiast w tym roku prawdopodobnie otrzymamy zimowy domek, który ma składać się z tysiąca pięciuset siedemnastu elementów. To będzie prawdopodobnie dwupiętrowy dom i oprócz tego domku ma też być skuter śnieżny. Zestaw ten ma mieć swoją premierę w październiku. Pamiętajcie, że póki co to są niepotwierdzone informacje, dlatego podejdźcie do nich z pewnym dystansem. Na koniec zostawiłem główną informację tego odcinka, czyli LEGO Duna. W piątek pojawiły się informacje, że w okolicach listopada otrzymamy zestaw związany z filmem Duna. Ja osobiście tego filmu nie oglądałem, ale podobno jest to dobry film. Zresztą zdobył sporo nagród, w tym między innymi kilka Oscarów. A tak poza tym ten film został zrealizowany na podstawie powieści Franka Herberta o tej samej nazwie, czyli Duna. Na razie pojawiła się informacja o zaledwie jednym zestawie, który miałby być związany z tym filmem. Dodatkowo ta informacja nie została jeszcze nigdzie potwierdzona, więc podejdźcie do niej z pewnym dystansem. Czy Duna zostanie nową serią LEGO? Według pierwszych informacji zestaw, który prawdopodobnie otrzymamy, a ma on przedstawiać ornitopter, czyli taki jakby helikopter, pojawi się jako zestaw z serii LEGO Icons, czyli póki co nie zapowiada się, że otrzymamy nową serię LEGO związaną z filmem Duna. Jeśli chodzi o ten prawdopodobny zestaw, to myślę, że ten ornitopter może być ciekawym setem. Ma składać się z tysiąca trzystu sześćdziesięciu dziewięciu elementów i zestaw ten ma liczyć około pięć minifigurek, a jego cena katalogowa ma wynosić sto sześćdziesiąt pięć euro. Cóż, pozostaje nam jedynie czekać na potwierdzenie tych informacji. Oczywiście wszystkie artykuły, z których korzystałem przy tworzeniu tego materiału, znajdują się w opisie pod tym filmem. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co sądzicie o tych wszystkich informacjach, a dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w sekcji komentarzy napiszą wioska. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!